Przechodzimy do pytania czterdziestego czwartego. Które z poniższych stwierdzeń dotyczących narzędzi do testowania modułowego i automatyzacji budowania wersji jest prawdziwe? No i tutaj warto wspomnieć, jest to jedna z siedmiu kategorii narzędzi, która jest wymagana na poziomie też technicznego analityka testów. Zwykle używają tych narzędzi deweloperzy, ale mogą być też użyte przez technicznych analityków testów, zwłaszcza w kontekście właśnie zwinnego wytwarzania oprogramowania. Narzędzia do testów modułowych są specyficzne dla języka programistycznego, tak, czyli na przykład dla Java to będą biblioteki JUnitowe. Są używane przede wszystkim do pisania automatycznych testów jednostkowych. I narzędzia, to jest ta pierwsza grupa narzędzi do testów modułowych, natomiast grup, druga grupa narzędzia do budowania wersji, no to przede wszystkim te narzędzia pozwalają automatycznie uruchomić proces tworzenia nowej wersji aplikacji po wprowadzeniu zmian. Automatycznie uruchamiają testy właśnie modułowe, jednostkowe, testy komponentów. No i są to typowe narzędzia do automatycznej, do automatyzacji budowania wersji w środowisku ciągłej integracji. Ich użycie ma istotny wpływ na poprawę jakości wersji przekazywanych do testowania, więc jeżeli zmiana tutaj powoduje jakiś defekt regresji, to te narzędzia do budowania wersji automatycznie taką, taki defekt wykryją i ta paczka, ta wersja się nie zbuduje i w związku z tym defekt nie przecieknie na wyższy poziom testów. Więc takie mm, przypomnienie tych cech charakterystycznych narzędzi testów modułowych i do automatyzacji budowania wersji. No i teraz tutaj szukamy poprawnej odpowiedzi. Pierwsza odpowiedź A. Środowisko framework XUnit można zastosować do automatyzacji testowania modułowego, natomiast narzędzia do automatyzacji budowania wersji wykonują automatyczne testy modułowe. No i tutaj przede wszystkim, która, która, który, który fragment tutaj jest błędny? No, narzędzia do budowania wersji, one służą do budowania wersji, natomiast narzędzia do, do testowania modułowego, one wykonują testy automatyczne. Więc tutaj zgodnie z sylabusem testy modułowe są wykonywane przez inne narzędzia po zakończeniu budowy wersji wykonywalnej. Więc tutaj ta druga część odpowiedzi jest błędna.
E, idziemy do odpowiedzi B. Środowisko framework JUnit może uprościć automatyzację testowania modułowego w środowisku Java. Narzędzia do automatyzacji budowania wersji automatycznie uruchamiają testy modułowe za każdym razem, gdy następuje zmiana modułu w kompilacji. No i tutaj yy, znowu ta druga część jest tutaj błędna, no bo to jest tak, że rzeczywiście te testy modułowe są uruchamiane tak, za każdym razem, natomiast nie są to testy uruchamiane przez narzędzie do automatyzacji budowania wersji, tylko jest na to inne narzędzie, tak, narzędzie do testowania modułowego. Natomiast pierwsza część jest poprawna. Tutaj ta pierwsza część jest poprawna, druga na czerwono jest błędna. No i odpowiedź C. Środowisko testowania modułowego mogą, mogą uprościć automatyzację testowania modułowego. No i to jest poprawne stwierdzenie. I druga część, narzędzia do automatyzacji budowania wersji uruchamiają proces budowania nowej wersji po zmianie modułu, nie? Czyli uruchamiają proces budowania nowej wersji. To też jest poprawne zdanie. Więc tutaj odpowiedź C jest odpowiedzią poprawną najprawdopodobniej. Natomiast zobaczmy jeszcze odpowiedź D. Narzędzia do testowania modułowego można zastosować do wielu języków programowania. I to jest poprawne. Każdy z języków, większość języków ma swoje narzędzia do testowania modułowego. Narzędzia do automatyzacji budowania wersji są uruchamiane, gdy moduł jest testowany. No one są uruchamiane, budowanie wersji musi zostać wykonane przed wykonaniem testów, tak? Czyli najpierw jest budowanie wersji, a później są puszczane za pomocą testowania modułowego e, oddzielne sety e, skryptów automatycznych. Więc tutaj odpowiedź D w tym obszarze, w tej drugiej części jest błędna. No i tutaj poprawną odpowiedzią jest odpowiedź C.